Dobre rano, drodzy słuchacze Słów Nadziei. Mówi się, że na cmentarzach kończą się wszelkie nadzieje. Znakiem końca i rezygnacji ponoć jest krzyż. Na naszych cmentarzach są rozsiane groby naszych już nieżyjących pastorów. Zwiastowali nam słowa nadziei, dobrą nowinę o wykupieniu nas na krzyżu przez Pana Jezusa Chrystusa i Jego sławne zmartwychwstanie. Już nie żyją, a jednak przemawiają. Epitafy na ich grobach zazwyczaj wybierają pozostali. Mają za zadanie charakteryzować daną postać. Niektóre groby są puste, jak na przykład grób świętej pamięci księdza Karola Bilana. Trzanowianie z miłości do ulubionego i tragicznie zaginionego pastora chcieli uczcić jego pamiątkę chociażby przez tablicę pamiątkową. Władze komunistyczne nigdy by się na to nie zgodziły, więc ma normalny grób, ale pusty, bo pochowany jest na Słowacji. Drugi grób świętej pamięci pastora Jana Druzda ma epitaf kierujący do nas, patrzących. Jest to kazanie z listu do Rzymian, 14 rozdział, 19 wiersz. Dążmy więc do tego, co służy ku pokojowi i ku wzajemnemu zbudowaniu. Ciekawe słowa na nagrobku i w kontekście przemijalności ludzkiego życia, więc mają charakter imperatywu. Owszem, jest jeden pusty grób w Jerozolimie. Nieważne, gdzie jest jego miejsce, bo o to chodzi. Chrystus wstał z martwych. Cmentarze mają ograniczony czas. Każdy poranek jest dla chrześcijanina już początkiem nowego życia. Wprawdzie nie w pełni, ale częściowo. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, 15 rozdziale powiedział: jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. Tu poganie robią znak krzyża. A jednak Chrystus został wzbudzony z martwych i jest pierwiastkiem tych, którzy zasnęli. Dla nas jest krzyż tą najwspanialszą nadzieją. Amen.